Nie ma takiej możliwości, żeby uczelnia jako sama nauczyła kogoś języka na takim poziomie, który jest oczekiwany przez pracodawców. To musi stać się wcześniej. I to jest ten problem, o którym żeśmy mówili, że system szkolnictwa nie tylko nie daje możliwości przygotowania odpowiednio człowieka, bo ja mogę na tych różnych formach kształcenia doprowadzić do tego, że ten człowiek będzie biegły w dziedzinie, którą on powinien bardzo dobrze znać, ale podstawy języka on powinien zdobyć gdzie indziej. dwanaście lat kształcenia od początku szkoły podstawowej do końca liceum jest wystarczającym czasem na to, żeby człowiek był płynny w języku komunikacji jednym, jeżeli nie więcej. Tymczasem mamy do czynienia no, z tym, że mamy do czynienia. To jest pierwszy taki aspekt. Drugi, jeżeli chodzi o te inne aspekty, ja uważam, że dla pracodawców byłoby dobrze, gdyby człowiek miał podstawowe, opanowane umiejętności i wiedzę w dziedzinie, której jest specjalistą, czyli jeżeli jest określony, że to jest inżynier czy absolwent nauk technicznych, to żeby orientował się w tym wszystkim, ale miał trzy rzeczy, które są niezwykle istotne. Po pierwsze, takie bardzo dziwne, potrafił myśleć. Po drugie, potrafił się uczyć i po trzecie, potrafił współpracować z ludźmi. Ja wyniosłem dokładnie takie oczekiwania z tego panelu, w którym uczestniczyłem niestety nie do końca, że to jest największe oczekiwanie i to w tej chwili staramy się bardzo intensywnie robić i reforma szkolnictwa wyższego myślę, że w bardzo dużej mierze ułatwia nam, żebyśmy tak postępowali. Natomiast ja w tym pańskim zagajeniu usłyszałem ten prowokacyjny ton, który już niejako skonsumował pan prezydent. Ja się nie zgadzam, że jest źle. Ja myślę, że relacja biznes-uczelnie wyższe jest coraz lepsza, może nie jeszcze niedoskonała, ale jest coraz lepsza i naprawdę współpracujemy w wielu miejscach. I miasto, które ktoś próbował tutaj zmarginalizować, jest absolutnie koniecznym elementem i ono spełnia tę swoją rolę, może nie katalizatora, ale płaszczyzny porozumienia i wspierającej instytucji w tym wszystkim. I to jest bardzo dobrze i ona taka właśnie powinna być. I tak jak powiedział tu przed chwilą pan prezydent, myślę, że nikt z nas nie chciałby, żeby próbowało zastąpić w jakimkolwiek miejscu e, tych instytucji, które są odpowiedzialne za poszczególne rzeczy. Natomiast tym elementem łączącym jak najbardziej tak, ale to, to chyba naprawdę w dobrym kierunku idzie i tutaj życzmy sobie tylko, żeby nikt tego nie popsuł. E, jeżeli chodzi o, o, o to, jakie są oczekiwania. Ze strony uczelni myślę, że oczekiwania są w kierunku jednak wspólnego oddziaływania na wiele rzeczy, na które wydaje się, że z pozoru nie mamy wpływu. Ja podam tylko jeden taki może bardzo drastyczny przykład i pewnie nie będę tutaj popularny. Miasto próbowało doprowadzić do pewnej restrukturyzacji, jeżeli chodzi o szkoły. Spotkało się to z potężnym oporem. Czy ktoś z biznesu, który oczekuje konkretnych absolwentów, czy ktoś z uczelni wziął udział w tej dyskusji i powiedział, bez sensu jest kształcić ludzi w liceach, przyjmując ich z dwudziestoma pięcioma punktami.
Nikt się nie odzywa. Wszyscy po cichu lub głośno przyklaskują tym, którzy protestują, mówią nie, te szkoły powinny istnieć. A później my mamy właśnie takich kandydatów na studia, a państwo później macie takich absolwentów, jeżeli my ich wypuścimy, albo jesteśmy napiętnowani, że kształcimy młodzież, albo inaczej, że po pierwszym roku wyrzucamy ich ze studiów, bo się nie nadają i, mu-, i mówicie, no jak to, no przecież macie materiał taki, który powinniście obrobić, przepraszam, przekształcić, wykształcić, a wy jedyne co potraficie, to skreślić ich ze studiów. No pewien poziom jest jednak wymagany. Ta elitarność, czy inaczej hmm, wybiórczość kształcenia wyższego powinna jednak istnieć. Ale są różne formy kształcenia. Są przecież wyższe szkoły zawodowe i pan wspomniał o, o kasusie kiepskiego magistra. Nie wszyscy muszą być magistrami. Spróbujmy doprowadzić do tego, żeby odpowiedni tytuł i stopień odpowiadał kompetencjom człowieka. Nie każdy musi być magistrem, jak nie każdy musi być profesorem. Ale to nie znaczy, że on jest gorszym człowiekiem w tym społeczeństwie.
Ja rozumiem, panie rektorze, tylko troszkę zmierzamy w stronę zmiany systemu, a mówiliśmy o tym, że...
Nie. Mówimy, że pomimo tego, że pewne rzeczy w systemie trzeba zmienić, ale my nie mamy za bardzo bezpośredniego oddziaływania, to mamy oddziaływanie na pewne rzeczy, które przy okazji można zmienić. I podałem ten przykład wsparcia pewnych działań mających na celu, a może nie wykluczenie, ale ograniczenie dostępu do ścieżki, która później otwiera wejście na uczelnie wyższe dla ludzi, którzy się do tego nie nadają. Bo jeżeli na dwieście punktów dwadzieścia pięć jest granicą, która została tak postawiona i nie postawiona, taki człowiek dostał się do liceum w zeszłym roku, no to oznacza, że ten materiał w tym liceum będzie ciągnął wszystkich, którzy tam są w dół. Bo dla niego trzeba będzie poświęcić mnóstwo czasu, żeby on w ogóle był w stanie zrozumieć, co do niego się mówi.
Czy, czy jest jakiś sposób, żeby nauczyć właśnie współpracy i myślenia?
Nie no, to jest rzecz oczywiście jedna z najważniejszych, moim zdaniem. Yy, nauczyć kogoś myślenia, prawda, czy współpracy. Tu chodzi o współpracę w zespole ludzkim. Myślenia można człowieka uczyć, inspirując go do y, aktywności podczas studiowania, prawda. Chodzi o to, żeby zajęcia nie miały wyłącznie charakteru wykładowego, gdzie przyjdzie profesor, prawda, w wieku już, bym powiedział, zaawansowanym i on uważa, że ten wykład, prawda, to jest coś najważniejszego.
I jeszcze opowiada o rzeczach, które się działy dwadzieścia lat temu.
Nieważne, gdyby studenci wyszli z auli, to on by dalej chyba ten wykład miał i tak dalej, i tak dalej. Mi chodzi tutaj o, bym powiedział, aktywne zajęcia, o, o to, żeby studenci potrafili analizować różnego rodzaju zjawiska, żeby mogli y, łączyć, poszukiwać związków, zależności, prawda?
To rozszerza ich horyzont myślowy. I ja uważam, że to jest podstawowa dzisiaj cecha dobrego naszego absolwenta. Współpraca w zespole. No właśnie, chodzi o to, żeby było jak najwięcej zajęć takich, gdzie studenci rzeczywiście pracują w zespole. My tu dzisiaj zastanawiamy się nad uczelnią wyższą. Natomiast, proszę Państwa, studia w szkole wyższej są tylko jednym z ogniw całego procesu edukacji. I właśnie my nie możemy abstrahować od tego, co dzieje się przed, prawda? Bo tu już wielokrotnie było to podkreślane, że yy, prawda, no my otrzymujemy, przychodzi młody, młody człowiek. No niestety, prawda, umasowienie studiów, moim zdaniem to był jeden wielki błąd, że poszliśmy w tym kierunku, prawda, żeby mieć jak najwyższy wskaźnik skolaryzacji i tak dalej, i tak dalej. Otwarto ten rynek usług edukacyjnych, mnóstwo szkół powstawało niepublicznych takich. Oczywiście nie mam nic przeciwko szkołom niepublicznym, ale proszę Państwa, no, duża część tych szkół po prostu nie powinna funkcjonować. I w związku z tym mówi się dzisiaj, że mamy bardzo wysoki wskaźnik bezrobocia wśród ludzi młodych, w tym również wśród absolwentów szkół wyższych i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście być może jakaś tam część winy tkwi, prawda, w uczelniach wyższych, ale jeżeli przychodzi do nas kandydat, który nie potrafi napisać, bo komputerowo to on napisze, bo mu, kom, prawda, komputer poprawi jego błędy, ale jeżeli on przychodzi do mnie, ja mówię, panie kolego, to proszę tutaj odręcznie napisać, prawda, to, to i to jakiś wniosek, podanie i proszę państwa, w tym jest sześć siedem błędów ortograficznych, no to przepraszam bardzo.
Ja rozumiem, tylko tak jak mówię, nie chciałbym, żebyśmy...
Jeżeli człowiek nie, nie wie, przychodzi na studia i nie wie, co to jest średnia arytmetyczna, bo ma tak słabe podstawy z matematyki, no taki, tacy ludzie dzisiaj przychodzą na studia.
Ja rozumiem, tylko nie...
Kiedyś była selekcja poprzez egzamin wstępny.
Tak, panie profesorze, tylko my nie negujemy tego, że jest źle, ale staramy się znaleźć rozwiązania, które byłyby rozwiązaniami z dzisiaj do przodu.
Tak. No dobrze. No nie, no dobrze. No więc co, co my możemy zrobić? Bo proszę Państwa, no w misji każdej uczelni, prawda, wpisane jest to, żeby kształcić na jak najwyższym poziomie i tak dalej, żeby nasi absolwenci byli w stanie sprostać oczekiwaniom, prawda, przyszłego, przyszłego rynku pracy. Bo przecież myślę, że każda uczelnia jest świadoma tego, że ona jest tyle warta, ile są warci jej absolwenci. W Stanach Zjednoczonych, prawda, uczelnie ocenia się poprzez losy zawodowe absolwentów. Jeżeli, prawda, nic nie słychać o tych absolwentach, to uczelnia jest po prostu kiepska.
Nie, oczywiście, to znaczy znamy, znamy przykłady tego, że niektóre z polskich uczelni dostały się na listy w Szanghaju czy gdzieś indziej w ten sposób, że dopisały noblistów przedwojennych.
I to już rzecz... No ale to już... Nie, nie, no oczywiście, no proszę Państwa.
No, to też nie o to chodzi. No i oczywiście.
To już jest też kwestia kryteriów tych wszystkich, tych wszystkich.
Tak. Nie, nie, ale my tu teraz mówimy o...
Ale mi chodzi, mi chodzi o to, że duży jakby udział w tym całym procesie kształcenia właśnie y, winien mieć y, biznes, no szeroko pojęty biznes, praktyka.
Prawda? Bo chodzi rzeczywiście o to, żeby przybliżać już tym młodym ludziom pewne kwestie ogólne, prawda, ale egzemplifikacja powinna pochodzić, pochodzić z praktyki. I oczywiście tu była mowa o tym, że ta współpraca jest luźna, taka się... Proszę Państwa, współpraca między uczelnią a, a praktyką, ona była zawsze. Tylko oczywiście była lepsza, gorsza, była bardziej lub mniej sformalizowana. Chodzi rzeczywiście o to, żeby obie strony miały tę świadomość, że dla obu stron ta współpraca jest korzystna, no bo tylko wtedy współpraca będzie miała sens, jeżeli obie strony widzą, widzą korzyści. No z punktu widzenia uczelni, każdej uczelni zależy na tym, żeby mieć jak, żeby wypuszczać, przepraszam za słowo, jak najlepszych absolwentów. Ze strony praktyki, prawda, chodzi o to, żeby pozyskiwać jak najlepsze kadry. I ta współpraca, prawda, jest jakąś formą inwestycji ze strony potencjalnych pracodawców w przyszłych swoich, prawda, pracowników. Praktyka, biznes nie może myśleć w kategoriach takich. Dzisiaj, prawda, ja potrzebuję na dzisiaj takiego i takiego pracownika. Ja muszę myśleć w kategoriach strategicznych i muszę, prawda, jakby inwestować w to, co ja później będę w stanie, będę, będę w stanie, powiedzmy sobie, pozyskać. I ja twierdzę, że no w każdym bądź razie na Uniwersytecie Łódzkim ta współpraca z praktyką, prawda, się coraz bardziej tutaj zacieśnia. Ja już mówiłem na, w ramach dyskusji panelowej, prawda, że sformalizowaliśmy tę współpracę dzisiaj na wszystkich wydziałach, dwunastu wydziałach uniwersytetu, nawet na takich wydziałach humanistycznych jak filologia czy wydział filozoficzno-historyczny. Funkcjonują tak zwane rady biznesu. Oczywiście to słowo biznes nie, nie oznacza, że tylko działalność gospodarcza, bo na dobrą sprawę przecież humaniści również przyszłymi, przyszłymi pracodawcami dla absolwentów studiów humanistycznych są instytucje non-profit. Ale to tak się przyjęło, prawda, Rada Biznesu. Współpracujemy, wciągamy przedstawicieli praktyki w proces dydaktyczny. Dzisiaj to jest możliwe bardziej niż kiedy indziej. Po, przy tych zmianach, które, prawda, dokonały się w prawie o, o szkolnictwie wyższym. Zresztą tam wyraźnie kładzie się nacisk na to, że trzecią misją uczelni jest ścisła współpraca uczelni z praktyką. Bez tego, prawda, to, to była jakby, bym powiedział, największa słabość uczelni. To, że uczelnia była zamknięta, prawda, nie współpracowała, nie była otwarta na współpracę z praktyką i, i w związku z tym w tej chwili mówi się, że oczywiście ta luka musi, musi tutaj przestać, przestać i przestać istnieć.
Ba- bardzo dziękuję za